Różne hasła wznoszą, nie moje, że ważne jest to, żebyśmy pamiętali i pielęgnowali mądrą edukację. Ona też jest zagrożona. Edukacja jest absolutnie.
Proszę Państwa, chcielibyśmy Państwa powitać na manifestacji Wolne Media, Wolna Polska. Chciałbym równie serdecznie powitać kolegów, którzy przyszli współmanifestować. Koleżeństwo z ONR-u. Proszę o oklaski dla współmanifestantów. Koledzy z ONR-u przyszli korzystać z tych wolności, z których i my korzystamy. Wolności wyrażania poglądów, wolności posiadania poglądów i wolności budowania swoich poglądów poprzez wolne media. Mamy nadzieję, że nasza manifestacja broniąca wolnych mediów nie kłóci się z poglądami kolegów z ONR, którzy chcą manifestować za zniewolonymi mediami. Podziękujemy im za obronę wolnych mediów. Spotykamy są prywatne i chronią własne opinie. Nie pozwólmy, żeby inni mówili nam, co mamy myśleć. Chcemy znać fakty i z nich wyciągać wnioski. Własne opinie są najlepszą ochroną przed indoktrynacją. Życzę Państwa
Wstydzi się. Nie ma ludzi, co się wstydzą, tamci się wstydzą.
Właśnie w ostatnich dniach zdarzyły się różne fakty. Podpisy, nominacje, denominacje. Dzisiaj żyjemy w kraju, w którym kłamca jest prezesem telewizji. I to trzeba powiedzieć jasno. Prezesem telewizji publicznej jest osoba skazana prawomocnym wyrokiem za kłamstwo.
Targowica! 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 Targowica!
Targowica! Targowica! Targowica! Targowica!
Zacząć nasze spotkanie od
Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę! Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę! Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę! Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę!
Panie Marianie! Ludzie bez mózgu! My tutaj robicie, panie Marianie, chciałem zapytać. Panie Marianie, mamy prezent dla was. Kraju razem demonstrować. Nie jest prowokacja, tylko to jest prezent. Widziałem widziane twarze. Jakie mieliśmy. Prowokacja! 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 Był problem! Prowokacja! Powiem wam prowokacja! Prowokacja wam! Siła na prowokacja! Hej! Z przyjemnością to zrobicie! Widzę po waszych uśmiechach, że bardzo lubicie celować! Ale daj ta górza, a chłopaki wszyscy
Daj to Platformie! Daj to Platformie! Daj to Platformie! Daj to Platformie! Daj to Platformie!
Bez naszego udziału w tego typu protestach.
Tu mamy wasz kod! Narodowe Miasto Wschodu! Lublin wzorem dla narodu!
I ojczyzna!
Ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna!
Wczoraj Moskwa, dziś Bruksela! Wolność słowa nam odbiera! Wczoraj Moskwa, dziś Bruksela! Wolność słowa nam odbiera! Wczoraj Moskwa, dziś Bruksela! Wolność słowa nam odbiera! Wczoraj Moskwa, dziś Bruksela! Wolność słowa nam odbiera!
O zabranie głosu mamy wolny mikrofon z jednym warunkiem.
Dwa bratanki i do szabli, i do szklanki. Polak, Węgier, dwa bratanki i do szabli, i do szklanki. Polak, Węgier, dwa bratanki i do szabli, i do szklanki. Wolna Polska bez ubecji! Wolna Polska bez ubecji! Wolna Polska bez ubecji! Wolna Polska bez ubecji!
Panią bardzo szanuję, ale pani przyszła na demonstrację tamtą.
To jest UB Kaczyńskiego!
Zapraszam. Na demokrację mamy.
Demokracja jest! Demokracja jest!
Mamy pozwolenie na demokrację. Możemy jesteśmy.
A ty jesteśmy? My z ubekami nie jesteśmy na ty!
Ale Jak?
Na pewno. Nie ma kto go w dupę całować?
Przestań oglądać TVN!
TVN! TVN to ty kurwa wodę!
Dziadek od zawsze mówi, Tusk to kłamca.
Starocie!
Targowica! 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 Targowica!
Nie wiecie, co to jest ta targowica w szczycie.
A pani nie! Nie waszej!
My w przeciwieństwie do państwa znamy trochę historię i umiemy wyciągać z niej wnioski.
Kłamstwo Michnika! Wyrzuć do śmietnika! Kłamstwo Michnika! Wyrzuć do śmietnika! Kłamstwo Michnika! Wyrzuć do śmietnika!
To dla was jest miejsce.
Wstyd, że Polak masz w dowodzie, byłeś w jesteś w kodzie. Wstyd, że Polak masz w dowodzie, byłeś zobo, jesteś w kodzie. Wstyd, że Polak masz w dowodzie.
Wygrania wyborów
Nie, oni mówią prawdę.
To szanujcie kobietę!
Cała Polska z was się śmieje! Komuniści i złodzieje! Cała Polska z was się śmieje! Komuniści i złodzieje! Cała Polska z was się śmieje! Komuniści i złodzieje! Cała Polska z was się śmieje! Komuniści i złodzieje! Cała Polska z was się śmieje! Komuniści i złodzieje!
To dużo mówi!
Przyszłość narodu!
To ma najwięcej można wskórać.
Nie wiem, czy zapali Państwo, bo jest mało.
Ktoś jeszcze ma dobre buty,
Dbajcie o czystość, wycierajcie.
Szkodniki! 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 Szkodniki!
Menele! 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 Menele!
Kartoflarze Kaczyńskiego!
Ale demokracja i
Menele! Menele!
Człowiek, który bardzo nas
Siniaki i menele!
musiał po nas posprzątać. Ja jestem nauczycielem. Czuję się wolnym obywatelem i mam
Bez żadnych agresji fizycznej. Ale to uderzy.
Ale jaka? Broniłem kobiety przed laską.
Czyją
No jak to z laską się rzucił?
No bo zaczęła mnie zaczepiać, tak?
Uderzyła kobietę ta Rycerzu niepokalany.
To niech ode mnie odejdzie.
Zabieraj te swoje komunistyczne. Tak jak w Niemczech mówią, na odległość ręki. Wypieprzę cię.
Uśmiechnij się człowiek.
Twoje głupoty. Musiałbym dobrze golnąć, żeby z takiego idioty się śmiać.
Jesteśmy na trzeźwo.
Co się stało? Operacja kolana.
Pani skąd?
Pokrzyczcie jeszcze coś na odwrót.
Nie macie.
Takimi małymi małolatami ty stoisz i
A co z tymi złodziejami mam stać?
Tymi komuchami to
Mam stać?
A co ci ukradłam?
Z prezesami spółek?
A co ci ukradłam?
Codziennie mi kradną podatki.
Ukradłam? Co ci
23% VAT-u płacę.
Ci ukradłam? Pytam.
23%.
A gdzie pani była pani na demonstracji, jak zabierali fundusze ludziom z OFE? Wtedy pani nie protestowała.
A gdzie jest 150 miliardów z OFE? No właśnie, no!
Nie
Nie protestowała, w domu pani wtedy
Ale pożyjcie jeszcze 10-20 lat.
My nie chcemy żyć tak jak wy!
Kobieto,
My nie chcemy być sponiewierani przez Niemca i Żyda!
Będziecie żyć jeszcze gorzej.
Wolna Polska! Wolna Polska! Niemców, muzułmanów i kapitał i korporacje! Precz z nimi! A ci, którzy bronią demokracji, to chcą nam zrobić system feudalny. Chcą nas uzależnić od kredytów i nas zgnoić, żebyśmy pracowali na ich odsetki. A oni się będą śmiać i żreć ośmiorniczki.